Cześć, witam Was na kanale Paweł Dubiel Pancerze Kolcze w kolejnym odcinku z serii Moje Reko. Dzisiaj gościmy u Michała Rodzinki. Część Was na pewno kojarzy go jako kramthorsteina. Czym się zajmuje? Za chwilę Wam o tym opowiem. Na samym początku jeszcze chciałbym poprosić o łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i obejrzenie od początku do końca. Zapraszam do oglądania.
Cześć, nazywam się Michał Rodzinka. Niektórzy mogą mnie kojarzyć z Kramu Thorsteina. Jak wiecie bądź nie wiecie, zajmuję się wytwórstwem biżuterii wczesnośredniowiecznej oraz biżuterii ze wcześniejszych okresów i późniejszych, ale głównie jest to biżuteria wczesnośredniowieczna, wzorowana na biżuterii słowiańskiej, skandynawskiej. Ogólnie co mi się spodoba, to robię. No i tak, chciałbym Wam powiedzieć, skąd ta pasja do odlewania, do wytwarzania biżuterii się u mnie wzięła. Jako mały chłopak jeździłem do mojego wujka, do mojej ciotki na wakacje, a wujek posiadał w swoim domu małą odlewnię, w której tam wytwarzał sam dla siebie jakieś różne medale okolicznościowe, czy tam dla swoich znajomych tworzył medale i zawsze udawało mi się podpatrzeć, co on tam robi, chociaż było to dosyć ciężkie, bo nigdy małego dzieciaka nie dopuszczał do tego, żeby pomógł mu przy pracy, bądź zobaczył, co on tam robi. No ale tak, to powiedzmy, że zaczęło się od tego, mając około 10-9 lat, spróbowałem pierwszych swoich odlewów, głównie na metalach niskotopliwych, takich jak cyna bądź ołów. I zakupiłem w sklepie figurkę wykonaną z plastiku, przedstawiającego chyba jakiegoś króla Polski, no ale to nieważne. I na bazie tej figurki zrobiłem swoją pierwszą formę odlewniczą, gdzie wziąłem figurkę, zalałem ją gipsem i tak powstała forma odlewnicza, którą później zalewałem cyną bądź ołowiem. Oczywiście ten <laughs> odlew nie był doskonały i miał wiele wad. Też miałem jako dziecko problemy z uzyskaniem perfekcyjnego odlewu. Wiadomo, brak doświadczenia, brak jakiejkolwiek wiedzy. No ale to były takie, powiedzmy, początki dojścia do tego, co robię teraz. Kolejną rzeczą, która napędziła mnie do tego, żeby kontynuować i wejść w tą biżuterię, były różnego rodzaju festiwale archeologiczne, festiwale historyczne, na których odbywały się różnego rodzaju pokazy, właśnie pokazy odlewnicze, pokazy odlewnicze metodami tradycyjnymi, gdzie odlewnicy używali jeszcze miechów, tygli glinianych, form piaskowych bądź form glinianych, nie tak jak widać za mną maszyn współczesnych, maszyn elektrycznych, bądź też tygli zasilanych gazem. I takim właśnie taką osobą, która mnie ukierunkowała też i od której otrzymałem pewne wsparcie, co chodzi o samo odlewanie i wiedzę, był Zbyszek Dolski, który no, już posiada bardzo duże doświadczenie, ma własną odlewnię i właśnie to jego spotkałem na jednym z festiwali, gdzie metodami tradycyjnymi odlewał bodajże toporek z brązu. I poprzez rozmowy z nim, w jaki sposób odlewać, w jaki sposób rozpoznać, czy metal nadaje się do odlania. I wtedy stworzyłem swoje pierwsze narzędzia odlewnicze, narzędzia historyczne do tradycyjnych metod odlewania, takie jak miechy z drewna ze skóry, gliniany tygiel czy drewniane jednorazowe formy zasypywane piaskiem. I właśnie w taki sposób, za pomocą metod tradycyjnych powstawała moja pierwsza biżuteria historyczna, która była tworzona za pomocą form jednorazowych, form drewnianych z wykorzystaniem piasku. W późniejszym już czasie, kiedy moja wiedza, powiedzmy, skoczyła poziom wyżej, zacząłem tworzyć biżuterię metodą wosku traconego, ale dalej za pomocą metod tradycyjnych, czyli forma, model był woskowy, forma gliniana, gdzie gliną oblepiało się wosk, później to było wypalane, zalewane gorącym metalem, no i tak uzyskiwałem bardziej skomplikowane modele biżuterii, biżuterię.
No i powiedzmy, że na metodach tradycyjnych bym zakończył. To, co widzicie za mną, już są maszyny współczesne, które po pewnym czasie udało mi się zakupić. I teraz zasadniczo większość biżuterii jest wykonywana za ich pomocą. Jest to na pewno duże ułatwienie, jak dla mnie. Mogę szybciej, łatwiej, bardziej dokładniej wykonać większość biżuterii, ale w dalszym ciągu korzystam też z metod tradycyjnych, szczególnie na pokazach historycznych, gdzie pokazuję, jak wyglądało bądź mogło wyglądać moje rzemiosło w czasach średniowiecza bądź wcześniej. Na dzisiaj tyle z mojego gadania. Następnym razem chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób wykonuję prostą bransoletę wikińską zakończoną głowami zoomorficznymi, czyli zasadniczo jak z tego zrobić to. No, tyle? Tak? Kończymy na dzisiaj?